To, co teraz powiem, zmieni twoje życie. Oto ja, bezimienna anonimowa osoba. Pod tą maską kryję kogoś, kogo nikt nie zna.
Dlaczego? Bo świat nie chce przyjąć oryginalności. Nie chce szanować kogoś, kogo nie rozumie. Kogoś innego, dziwnego. Czy ty także jak ja czujesz się odepchnięty? Może dlatego popadamy w nałogi i łamiemy prawo. Pragniemy działać na przekór.
Ale wiesz co? Nie musimy tak żyć. Mamy prawo kochać kogo chcemy, ubierać się według własnego upodobania.
Nie musimy wstydzić się naszych chorób czy wad. Zdejmijmy maski i pokażmy, kim naprawdę jesteśmy. Każdy z nas zasługuje na szacunek.
Nieważne, kim jesteś, chcę cię poznać. Pokaż mi swoją twarz.
Pokaż mi swoją twarz.